Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ja jestem Oleq i dzisiaj robimy sobie coś takiego jak ranking youtuberów z mojej szkoły. Powiedzmy, że coś takiego chciałem sobie zrobić, bo widzę, że ludzie zrobią najwięcej subów na polskim YouTube. Chcę zrobić takie coś, że po prostu moich kolegów, nie? I mamy 12. miejsce, otwiera Rox. Tutaj mamy Roxa. Rox z liczbą 3 subów. Dokładnie tak. Dalej mamy, kolejnym kanałem będzie to Miłosz Ociepa. On nie nagrywa w ogóle, ale ma liczbę 2 subów. I tutaj mamy po prostu, no, on otwiera, Rox, Miłosz Ociepa 13 miejsce, Rox 12 miejsce. 11 miejsce zajmuje Dormi z liczbą 7 subów. O, ogólnie nowy baner ma Dormi, który ja mu dzisiaj robiłem. Ogólnie dzięki za te suby, które wbiliście dzisiaj na live'ie, bardzo dziękuję. I teraz tak, 10. miejsce mamy, kurde, jak to zrobić? Wejdę na chwilę w Patreon i wejdziemy sobie w subskrypcję, bo tego gościa jest bardzo ciężko wynaleźć. I 10. miejsce mamy Wiktor 124 1244 z liczbą 13 subskrypcji. Dokładnie tak. Dziewiąte miejsce jest to prawda, Kamilek z 12. Mamy dziewiąte miejsce z liczbą 15 subów. Ósme miejsce zajmuje Adamowski.pl.pl z liczbą 19 subów. Siódme miejsce zajmuje, halo. Tak, siódme miejsce zajmuje Nieuczesany.pl z liczbą 20 subów. Dokładnie tak. Szóste miejsce zajmuje Kądziu.pl z liczbą 23 subów. Piąte miejsce zajmuje Patreon 2017 z liczbą 30 subów. Czwarte miejsce zajmuje Minecraft PG z liczbą 32 subów. I teraz mamy topkę, czyli 3 miejsca. I trzecie miejsce zajmuje Bezi z liczbą 38 subów.
Drugie miejsce zajmuje ja z liczbą 70 subów. No i pierwsze miejsce oczywiście, wiadomo kto. Pierwsze miejsce JLRudy.pl z liczbą 104 subów. Więc to było zestawienie kanałów z naszej szkoły, znaczy z mojej szkoły. I tak, w tym odcineczku to by było na tyle. Oczywiście łapeczka w górę, subik. Może kiedyś tam wyprzedzę JL-a. Kto wie, kto wie, na razie drugie miejsce. Więc to było na tyle. Subujcie, zostawiajcie łapeczki. I ja się z wami żegnam. Pa, pa! Żółwik.